Słuchaj, dzisiaj robimy spektakularną akcję.
Tak.
Jedziemy na pocztę i kradniemy wszystkie pieniążki z emeryturek.
Napad.
Tak jest.
Bardzo dobrze, Buźka, wszystko rozumiem. Jednego tylko nie rozumiem.
No.
Co my tutaj robimy?
Ostatnia formalność.
Dzień dobry, witam panów bardzo serdecznie. W czym mogę pomóc?
Chcielibyśmy wypożyczyć samochód.
Tak.
Doskonale, proszę powiedzieć jaki?
Taki, żeby przejechał po kolczatce.
Taki nam się wymarzył.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, to będzie auto na osobę prywatną czy na firmę?
Na pocztę.
Tutaj na osiedlu.
No dobrze, to może ja inaczej.
Znaczy to dawaj auto.
Dawaj auto.
Dawaj auto.
Do, dobrze, to może na początek kilka szczegółów. Proszę mi powiedzieć, e, jaki rozmiar?
Ta informacja jest konieczna do wynajmu, bo w tej kwestii to u mnie to akurat szału nie ma.
Proszę pana, chodzi e, o wielkość.
Średnia azjatycka.
Na przykład taka Micra.
Nawet mini.
Mini Cooper.
Cooper mam normalny.
Proszę pana, mamy tutaj całą gamę aut, proszę pana, od małych, kompaktowych po karawany.
Buźka, co to są karawany?
No. Jak grupa wielbłądów idzie po pustyni.
Jakie wielbłądy? Dawaj auto!
No, da, dawaj auto. No.
Panowie, czyli kompakt.
Panie, ewidentnie kompakt. My nie mamy nic na kasety.
To może Honda Jazz.
O, jest.
Że zbyt ambitnie pan nas potraktował. Dla kolegi to bardziej akcent.
Zespół akcji. Uwielbiam.
Dobrze, ale Hyundai może być?
A duży to to ma bagażnik?
O.
No panowie, jeżeli wam zależy na wielkości bagażnika, to ja zdecydowanie polecam kombi.
No i koleś wreszcie zaczął sensownie gadać. Bardzo dobrze. Hiszpan. Kombi.
Mhm.
Tylko żeby było z tych pierwszych płyt.
Panowie, marka.
Panie, ja nie wiem, czy Marka, czy Gienka. On ma po prostu spod tej poczty spierdzielić. Dawaj auto.
Co się pan tak denerwuje? No?
Człowieku, o trzynastej dwadzieścia pięć mamy być pod pocztą. Dawaj auto.
Panowie, ja wam wynajmę auto, tylko musimy ustalić jakie.
O!
Wiemy już, że kombi, ale nie wiem, ile koni.
Dobra, to nie musi być samochód. To mogą być konie. Dawaj dwa konie.
Albo wielbłądy. Dawaj wielbłąda!
No.
Tylko żeby był kombi.
Panowie, ja nie rozumiem, co to w końcu ma być.
Dobra, to może być jakiekolwiek inne zwierzę, byleby pod pocztę podjechała, a potem spod tej poczty spierdoliło. Dawaj auto.
Człowieku, to jest jakiś debil.
Hmm. A.
On nic nie kuma. Jakiś stażysta.
Mm-mm.
Co?
Rencista.
To dawaj rentę!
No.
Czyli kombi. Dobrze, jakieś opcje dodatkowe, nie wiem, fotelik?
No dwa foteliki, przecież nie będziemy jechali na stojąco!
No to będzie dodatkowa opłata.
W takim razie kolega postoi.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, kombi plus fotelik.
Tak.
Na ile dób?
No dwie dupy! Dawaj auto!
Pomogę ci. Pisz. Auto dwudupne.
I najważniejsza sprawa, polisa.
Po jakiego lisa?
Nie, nie, polisa.
Mam polisa iść jakiegoś? Auto nie jest za gotówkę?
Proszę pana, chodzi o ubezpieczenie.
Jakie ubezpieczenie?
A za co?
Chodzi o to, że są pieniążki, tak. Jakby komuś się, nie wiem, noga złamała.
Dawaj ubezpieczenie!
Jakie ubezpieczenie? O czym wy mówicie?
Zebu, mówimy o tym, że są pieniążki, jakby któremuś z nas coś ci się stało.
Czyli będzie ubezpieczenie, tak? Mm, dobrze. Mhm.
A ile za tą nogę?
Za którą nogę?
Nie, może pan sobie wybrać.
Chodzi o miejsce na ciele.
Najpierw wielbłądy, potem konie, lisy, teraz jeszcze przylazło jakieś ciele. Czego ty masz wypożyczalnię czy zoo? Dawaj auto!
Chodzi o obrażenia w nodze.
Moja noga się w ogóle nie obraża!
Chodzi o obrażenia na ciele.
Ciele też się nie obraża.
Nie rozumiem.
Wyobraźmy sobie taką sytuację, że kolega się przewraca i ma totalnie zmiażdżone obie nogi.
Tak od samego upadku?
A potem bezpośrednio po nim przejeżdża samochód.
A, no.
Jaki samochód? Kombi!
A przepraszam bardzo, a w przypadku mm, śmierci denata, to koszty pogrzebu pokrywa rodzina, czy to idzie z moich pieniążków z ubezpieczenia?
No raczej z pana. Dobrze, panowie, kombi plus fotelik na dwie doby z tym rodzajem ubezpieczenia. No wyjdzie trochę drogo, bo to jest dwa i pół tysiąca złotych.
Ile?
E, możemy to przecież rozbić na raty.
Bierzemy, chodź zębu, będziemy cię rozbijać na raty.
Gdzie?